Halo, halo widzowie. Witam was w... Chwila, mikrofon. Witam was w kolejnym odcineczku z Citiesów. I jak dobrze pamiętacie, na dzisiejszy odcineczek mamy zaplanowano zrobienie tej, tej strefy do końca. Mam tutaj farmy, tutaj kamulec i tutaj kolejne farmy. Tak chyba to. No, tutaj jest, tutaj są farmy, dobra. No i będziemy stąd robić odbitkę już, jakby nie patrzeć. Właśnie, tylko sobie przypomniałem o tym, że mamy takie rzeczy właśnie. W hotel, napierdoły. I kurde, wpadałoby zburzyć coś i dać atrakcję jedną tutaj. Chciałem, żeby się jednak wyróżniało trochę to miasto. Tylko trzeba spota znaleźć. To byłoby cacy spotem, imo. No tak sobie o tym przypomniałem. Kinda późno. Remizy mi strażacka nie pozwala na to. Teraz coś z tym zrobimy. No i o, co, o coś takiego mi chodziło właśnie. Kilku mieszkańców straci to mieszkanie, ale coś za coś. Dobra. Bierzemy się z roboty. Tutaj potrzebujemy sobie zrobić mały zjazd. No mały zjazd. O, dokładnie o to mi chodzi. Myślę, żeby też na samym końcu dać. Tutaj. Żeby sobie nie zapchać tego tutaj miejsca drogami. Wtedy bierzemy to. Chwila, bo to trzypasmówka jest.
No i elegancie. Co się dzieje? A, wypadek, ktoś do wody wpada. No to powodzenia z wyciąganiem go. Gdzie oni tak się wszyscy tutaj pchają? Wiciel. Kurde, dobra. Zobaczymy, czy to się ogarnie. I teraz tak, jedna droga. Chwila, chwila, chwila. To muszę sobie jeszcze włączyć. To było to? Zejście na tą drogę tutaj. Zmniejszenie ilości pasów. Coś takiego. I będąc już tutaj, przeskakujemy na czteropasmową drogę zwykłą. Udało nam się z tej strony przedostać. Teraz trzeba się na tę górę jakoś do... No jesteśmy na tej górze, nie? Wydaje mi się, że to chyba może być nawet i pasmowa droga. Na szybko to przemienimy.
Gra się trochę buntuje. Dobra. Tutaj będzie taka, jaka już była. By nie klaunować. No i dobra, tu mamy pierwszą. To zajmiemy sobie prawdopodobnie całe i tak. Zerknę od razu. Będziemy kruszec wydobywać. To tu jeden, tu drugi. I tutaj kolejny. Chyba z tą mapką będzie łatwiej trochę budowało. Chociaż nie. Dobra, muszę się na tą górę dostać. To co?
This is an emergency broadcast to all citizens. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby. At this time, all citizens.
Coś takiego. No i mając już to. Kurczę, co się stało? Budynek jakiś trefny. Połączymy sobie później, ale to później. Mm, takiego zawijasa tutaj. Tą drogę. Mm, postawimy sobie mościk i się połączymy tutaj. Żeby pracownicy z Monako, jeżeli tacy takowi się znajdą, nie musieli jechać naokoło. Bo po co? Dobra, podłączmy im prąd. Mm, nie od mostu. Z miasta pociągniemy prąd. Samo ze ściekami. No dobra, mając to, weźmy się za wydobywanie kamień nadwyżka, węgiel nadwyżka, ale chcemy czerpać surowiec, ile wlezie. No tym tutaj będzie się najgorzej pracowało. To jest duża różnica wysokości. Ale coś za coś, nie?
Kurde, chociaż nie wiem, jak na dużym obszarze mogę to stawiać. A jest tutaj szara linia, dobra. Obszar pierwszy. Od razu polecimy z drugim. Nie wiem, czy my już będziemy w ogóle kiedykolwiek potrzebowali tego kamienia albo czegokolwiek związanego z nim. Serio? Jaja se robicie. I dlaczego tu prądu nie ma? A, mamy niedobór prądu. What? Coś mi tu nie gra z tym prądem. W sensie, czy nie ma przeciążenia nigdzie sieci. My produkujemy jej bardzo dużo, więc zastanawiam mnie, co poszło. Mamy przepięcie na sennej, no.
Dobra, save. Teraz możemy stawiać dalej. Ale dziwne jest to narzędzie, nie? No totalnie mi się nie podoba. Chociaż... Dlatego nie mogę postawić. To jest budynek, kamień, budynkiem. Deweloperzy w formie tej gry, nie? Dobra, nawet coś takiego już od biedy.
Dobrze, no z nadwyżką się będziemy importować, nie? Znaczy eksportować. Nawet za grosze. Po prostu potrzebujemy dopchać sobie to wszystko, wszystko. Jeszcze zaraz tego coś wyciśniemy. Było tyle dobrze, że mogę sobie na obrzeżach pobudować. Dobra, nice. No i dobra, teraz mając to, jak tutaj szedł wiatr, to zerknę. Mogę przesadzić. A, mogę na chillasie. No, dobrze. No sobie postawimy od razu te y, firmy.
Welcome to Denny's Denims, where we got every denim you could imagine.
Nawet takie pojedyncze, nie?
We got square dancing foxtrots and hide 'em away at home dirty denims. Skirts and hats, belts and boots. We can cover you head to toe if that's what you like. Even got your dang old denim leg garters for the boys who love that denim real good. You ever wear a denim vest? I tell you, girl, you will have 'em swarming. You'll see. Come on down to Denny's Denims. I'll set you up. Don't ask for Denny.
Idziesz? Dostawiłem widzowie troszeczkę tego. Znaczy za dużo wiadomo, nie będę stawiał. Też nie ma po co. Po prostu niech ktoś stawią sobie firmy. O, zakład chemiczny mamy odblokowany. No i mówię, <clears throat> to będzie ostatnie połączenie takie. Dobra, wyburzymy sobie i postawimy firmę. Ludzie z parkingów wyjeżdżają. Dobra, no to jakby to mamy już odznaczone. Firmy się stawiają. Wszystko dookoła rudy metalu, także git. Tutaj mamy trafik. No i głównym powodem tego trafiku jest niepotrzebny zjazd na dwupasmówkę, a potem na, na trzypasmówkę.
Dajmy tutaj również dwupasmówkę i to się powinno ogarnąć bardzo szybko. No właśnie. Kto potrzebuje jechać dalej, to pojedzie, a kto potrzebuje sobie zakręcić, to sobie zakręci, nie? Mamy, mamy mniej więcej to ogarnięte, nie? Ta droga będzie naszym rozwojem miasta w tą stronę też. Później tom się tutaj z tym połączy. Będzie elegancio, będzie elegancio. No co? Trzeba się wziąć za te farmy. No i tak do kolejnego milestone'a nam bardzo dużo brakuje. Mam już jedenaście baniek w czasie budowania tego. I moglibyśmy coś zainwestować też. Elektrownia słoneczna, nie? No, to na pewno weźmiemy. Bank centralny się przyda też. No, będzie, będzie widzę co robić tutaj, nie? Będzie na pewno. Mamy opuszczony budynek. Pamiętajcie, tu będzie strefa mieszkalna, a tu są farmy, nie? Właśnie mam budynek chemikali. No i elegancko. W ogóle, widzowie, dawno mnie po tej stronie miasta nie było. Jak to tutaj funkcjonuje? Wypadek. <laughs> Wszyscy są na poziomie trzecim, nie? Tak flat, flat trzeci. To nie jest czwarty. A czy oni tutaj mają wszystko, co potrzeba? No o dziwo, tak, o dziwo. Także dobrze, no dobrze.
Tych wypadków coraz więcej. Jeszcze powinniśmy zerknąć, jak nasze społeczeństwo wygląda. Zrobimy sobie farmę na jutro, no. Następny odcineczek. Tylko gdzie to się sprawdzało, widzowie? Inflacja. No, jest niedobrze. Bo ci dorośli przejdą na seniorów. Mam bezrobocie na poziomie dziesięć procent. Będziemy musieli się otworzyć na małe zagęszczenie i średnie, no. Dobra, widzowie, na tym sobie zakończymy. Dziękuję wam za oglądanie. Niewiele zrobiliśmy, bo niewiele. Ale małymi kroczkami idziemy dalej. A seria Cities będzie i tak. Zobaczymy, jak długa. Jeszcze mody wlecą w trakcie sezonu prawdopodobnie. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Także co? Do następnego, widzowie. Cześć.